Księgowanie dowodu PZ. Jesteśmy w zakładce Dekretacja i księgowanie. Wybieramy opcję Dodaj. Następnie zmieniamy datę operacji gospodarczej. W naszym przypadku był to 4 stycznia. Wprowadzamy dokument, czyli będzie to PZ 1 na 01 na 2013. W kategorii wybieramy magazyn. Powiązania nie ustawiamy. Następnie bilansowanie całości dekretu ustawiamy i wprowadzamy konto. Wiemy, że pierwszym kontem, na którym będzie księgowanie, to konto towarów, czyli wybieramy towary, wprowadzamy kwotę, przechodzimy na treść. Za pomocą klawisza F2 wprowadzimy sobie przyjęcie zakupionych towarów. Zatwierdzamy, wybieramy. Drugie konto, na którym księgowana jest ta operacja, to oczywiście konto rozliczenia zakupu. Zdejmujemy z rozliczenia zakupu i wchodzi nam na towar. Dokładnie ta sama kwota, tylko po stronie ma, czyli wybieramy kolumnę kwota ma, wprowadzamy 20 tysięcy złotych, w treści wpisujemy przyjęcie zakupionych towarów. Jeżeli wszystko zostało wprowadzone, wybieramy opcję zapisz.